Weź ten sprzęt, jo? Dobrze? Inny się nie wyjebał. Blokuj.
Nie, no spoko. Nie na mnie.
Gdzie? Blaszka mi wypadła stamtąd. Kurwa mać.
Tusty, najbardziej kontuzjogenny zawodnik S B R-u. Kolano.
Sorry. Masz kolano.
Nie, dostał tu.
Dobra, nie będę tam uderzał.
Uderzaj obok.
Muszę sobie nogi wymienić.
Hmm. I tak walczy młody Andrzej Żmuda Trzebiatowski. Patrzcie na te kocie ruchy. Nie dość, że lewak, to jeszcze korzysta z porad Korwina. Trzeba masakrować. No, Loki wydał poprawne uderzenie na udo. Tusty aż się zdziwił, bo siła uderzenia była tak wielka, że wykrzywiła mu jelec, przez co wygląda, jakby nosił karabin w ręku. Teraz próbuję y, pokazać jakieś sekretne znaki bojowe. Czeka, wyczekuje. Jest gotowy na każdą sytuację. No, niestety paziuje, bo, bo to jest Andrzej. To jest tłusty Andrzej Trzebiatowski. Jak dostał lutę w nogę, widzieliście to? Dostał taką lutę. O ja, druga luta! Tłusty Andrzej, kurde, dostaje! No, Loki już tutaj zaczyna paziować. Zaczyna tańczyć. Ale tłusty Andrzej spokojnie stoi na nogach. Pilnuje się, pilnuje się, dostał nogę! No, czemu nie kontratakuje? Czemu nie... Czemu nie wyczekuje? Jest! Wchodzą serie, wchodzą ciosy, ale... O! Było uderzenie!
A teraz trochę mniej merytoryczny komentarz. Jebnął go, kurwa! Ten dostaje już padaczki. Chyba się zmęczył. Loki, zmęczyłeś się?
Między żebra dostałem.
Dostał między żebra. Tak bije Andrzej Tusty Trzebiatowski. Andrzeju, powiedz coś do kamery. My, tobie również wrzucę to go na YouTube'a.
Dałeś mi o pozwolenie?
Nie muszę. E, udowodnij, że ty to ty.
Masz zasłoniętą twarz.
To swoją drogą. Ha!